Szanowni Państwo, dzisiaj powiem Wam o czymś takim jak o chodzeniu na boso. Zapewne wiecie, może nie Wy wiecie, ale Wasi rodzice wiedzą o tym, że dziecko jak się rodzi, to oczywiście po paru miesiącach czy po miesiącu już zakładamy buciki, aby pokazać temu sąsiadowi, jakie to ładne ma buciki wasze dziecko. A dziecko ściąga te buciki za wszelką cenę. Dlaczego ściąga? Ponieważ to dziecko jeszcze jest naturalne. To dziecko jeszcze nie jest takie, może nie zafascynowane, ale takie zmodyfikowane, jeżeli chodzi o cywilizację. To dziecko czuje jeszcze zew natury. To dziecko czuje ziemię. To dziecko czuje wolność. Chce chodzić tak, jak chce, a my na siłę ubieramy to dziecko w ciuchy, nie w ciuchy, ubieramy buty, skarpety, a to dziecko ciągle ściąga. To jest typowy odruch niszczenia własnych dzieci. U mnie w osadzie słowiańskiej mieszkają różnego rodzaju słowianki. Mówię różnego rodzaju. Młode, zdrowe kobiety, proszę zobaczyć. To są słowianki, które chodzą na boso. Są w różnym wieku. Jedne już rodziły, drugie będą rodzić, trzecie już są w wieku poważnym, jak ta pani na przykład, nie? Ale powiedzmy od początku. Chciałbym, Gosiu, zapytać się, dlaczego ty chodzisz na boso? Czy chorowałaś kiedyś?
Przede wszystkim jest to kontakt z ziemią, tak, z przyrodą.
Kontakt z ziemią. No.
Bardzo ważne jest również w tych czasach uziemienie na przykład.
O.
A poza tym jest to
Przyjemność sama.
przyjemność i kontakt z naturą.
No właśnie. A chodzicie wszystkie w kieckach, zauważyłem, a nie chodzicie w spodniach. Dlaczego nie chodzicie w spodniach?
By tworzyć wir energii.
Co to znaczy? Bo ja nie za bardzo kumam.
Kiedy kobieta ma na sobie spódnicę, pod nią tworzy się wir energii, który ją wzmacnia. I macica też wzmacnia przy okazji.
Aha, czyli... Aha, w ten sposób podchodzisz do tego, tak? A słuchaj, a powiedz mi jedną rzecz, bo chodzenie po rosie. Bo wiem, że chodzenie po rosie zapobiega przykładowo, że kobieta jak nie może urodzić dziecka, to chodzi po rosie. Wzmacnia właśnie cały system, ten rozrodczy swój i w ten sposób po prostu powoduje, że dziecko się rodzi bez żadnego problemu. Czy chodzisz po rosie? Zresztą ty to chyba chodzisz, bo wiem, że w zimie biegałaś kiedyś.
Ja uwielbiam i zioła na boso zbierać, uruchamiać swoje receptory na stopach.
Na stopach, czyli biegasz kiedy popadnie.
Oczywiście.
No i czujesz się zdrowa jak ryba. Zresztą widać po załączonym obrazku.
Czuję się bardzo zdrowo. <laughs>
Kochanie, a ty? Dlaczego ty?
Chodzenie boso to jest doskonały masaż dla stóp, poprawiający samopoczucie, a także poprawiający odporność.
Samopoczucie.
Chodzę na boso także zimą, po śniegu, po piasku, oczywiście tak.
Mhm. Chodzisz po śniegu też. No ale to się ślizga człowiek, nie?
Nie, nie ślizga się. Kwestia przyzwyczajenia.
Aha. Kwestia przyzwyczajenia. A ty, weteranko, kochanie,
Uwalniam wszystkie negatywne emocje. Czuję się znakomicie.
jak chodzisz po tym, na boso.
Chodząc boso.
Szanowni Państwo, można by było mówić wiele, ale zobaczcie, jakie to są okazje, jak cholera. Ja kiedyś wydałem dekret, że każdy Słowianin, oczywiście mówię humorystycznie, każdy Słowianin powinien mieć 3, albo 4, albo 5 Słowianek. Dlaczego powinien mieć 5 Słowianek? Proszę spojrzeć na naszą Polskę. W Polsce zamiast narodu przybywać, to go ubywa.
Ile mamy teraz ludzi? 20 milionów? A było 40. Gdzie ta reszta jest? Albo poumierali, albo się rozjechali. A Słowian jak brakowało, tak brakuje. Uważam, że Słowianie winni się łączyć. Winni się łączyć nie tylko w sensie o takim, ale w sensie też dosłownym. Że Słowianki są, tylko brakuje takich typowych rasowych facetów. Powiedzcie mi konkretnie, brakuje facetów czy nie brakuje? Bo ja jestem już starym dziadem, ale wy jesteście młode. Czy rzeczywiście są chłopy, czy są rurkowcy? Bo mnie to już krew zaczyna zalewać, że tak mało dzieci widzę na ulicach w Kielcach chociażby, czy na wiosce widzę. Jedno dziecko się urodziło zeszłego roku na 80 rodzin. A u ciebie na wsi ile się urodziło dzieci?
Nie wiem.
Nic. U ciebie?
Mówisz, że rurkowcy to ci zniewieściali. <laughs>
Jacy? Zniewieściali. No właśnie. No. Czy można z tych niewieściałych jeszcze facetów zrobić? Gosia.
No, ja bym wolała mieć męskiego faceta, żeby moje dzieci, jakbym miała syna, też żeby był męski, a nie zniewieściały.
Męskiego faceta, takiego z... No. A ty co sądzisz o tym?
Ja sądzę, że nie ma teraz prawdziwych facetów. Większość z nich jest taka, że nie wiedzą w ogóle, czego chcą. Nie potrafią się zdecydować i nie są konkretni.
Matko Boska.
Wszystko trzeba im podpowiadać.
To, czyli co, wy musicie ich uczyć jak, co i gdzie?
Tak, tak, dokładnie tak.
Jak być mężczyzną?
Bo to takie barany są?
Tak, tak.
Jezus Maria, to ja...
Jest to przykre, ale prawda to jest niestety.
Czyli co, chłop nie wie, jak się za kobietę zabrać?
Dokładnie.
No nie no, kuźwa jego gajowego, tak bym to powiedział. W moich czasach, szanowni państwo, jak się widziało baby kolano, to człowiek od razu dostawał apogeum i od razu szukał jakiejś kobietki. A teraz co? Kobiety są, facetów nie ma. Gdzie są ci mężczyźni? No zresztą to widać po koronawirusie. Pochowali się po tych dziuplach, maski pozakładali jak idioci i siedzą i posłusznie wykonują polecenia tych, którzy chcą, abyście wy czuły się opuszczone. Bo w pewnym sensie kobiety teraz czują się opuszczone. Nie ma ludzi, nie ma mężczyzn, no nie ma ludzi takich, którzy by, no
Zapewnili schronienie kobietom.
właśnie, o to schronienie chodzi. Bo czyli co? Mężczyźni są zniewieściali.
Kobieta potrzebuje poczucia
Dokładnie.
Właśnie.
bezpieczeństwa.
No właśnie, bezpieczeństwo. A
Poczucie bezpieczeństwa dla kobiety jest najważniejsze. Jeżeli mężczyzna nie potrafi tego kobiecie okazać i dać, no to są frustracje.
to co? Frustracja.
Rozbijają się związki i to jest to coś, co właściwie moim zdaniem zaniknęło, jeśli chodzi o mężczyzn.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Ale to jest może kwestia do odbudowania, tylko żeby chłopy chciały być chłopami <laughs> prawdziwymi.
No proszę, i to nie mówi jakaś tam mała, małolata, tylko to mówi kobieta, która ma już 60 lat. Tu są młódki, no gotowe do wszystkiego, do małżeństwa, do rozrodu, do wszystkiego. Gdzie są ci faceci polscy? No nie ma ich. No nie ma ich.
Na Facebooku.
Na Facebooku są. Oni są tacy mądrzy wtedy, tak piszą wszystko, nie? Za moich czasów to się przez płoty przeskakiwało, aby do kobiety oknem wejść, jak to mówią, zrobić swoje i wyjść. A teraz coś takiego się dzieje?
Jak Romeo.
Jak Romeo, nawet jak Romeo. A czy teraz coś takiego się dzieje? Nie.
Nie.
No czyli co? Totalne dno.
Dno. I wodorosty.
I wodorosty. No to co teraz zrobić? Powiedzcie mi, co teraz zrobić, żeby pobudzić tą młodzież męską, bo kobieca to jednak jest kobieca, bo dochodzi do wniosku, że kobiety zdominowały facetów.
Ja wiem, ty ich nauczysz, Adolf.
No co ja ich mogę nauczyć? A im mówię cały czas, nie?
Jadę tu do ciebie.
Mówię, żeby byli macho, rozumiesz? Żeby byli facetami z jajami.
Tak.
Mówię, że no ale co z tego, jak chemia, którą spożywają, te hot dogi, te wszystkie świństwa, po prostu powoduje, że oni już plemników nie mają. Oni mają wszystkie plemniki obumarłe, bo w 1925 roku były badania robione, to żywotność plemników to była 80-90%, a w 2018 były robione, wiecie ile jest? 6%. Na 100 tylko 6 plemników jest żywych, pozostałe to są nieżyjące. To jak oni mogą was zapłodnić? Nie zapłodnią was. Czyli co? In vitro to wam nie pasuje, bo nie wiadomo skąd. Wy musicie mieć faceta, którego będziecie kochały, którego będziecie hołbiły, którego będziecie pielęgnowały, którym będziecie się opiekowały. A to on powinien się wami opiekować. Dlaczego tak się nie dzieje? Co się w ogóle stało z tym naszym kraju? Powiedz no, bo ty jesteś najmądrzejsza jeszcze kobieta, jeżeli chodzi o ilość dzieci, bo ty masz sporo dzieci.
Nie mam dwójkę.
No, a to jest dużo, bo teraz jest pan, pani, pies, a ty masz dwójkę.
Teraz już tak.
No i co?
Uważam, że kobiety są teraz zdecydowanie silniejsze od mężczyzn.
Silniejsze.
Absolutnie psychicznie, z pewnością. Uważam, że potrafią bardziej zaopiekować się domem. Ja jestem <laughs> w swoim domu hydraulikiem, elektrykiem.
No matko boska, no i co?
I nie jestem sama, znam wiele takich koleżanek, które właśnie w ten sposób.
Czyli kobieta praktycznie jest tym, czym winien być mężczyzna. U ciebie, Wojtek, chyba normalnie funkcjonuje, ja myślę, nie?
Tak, Wojtek
Bo widzę, że i siekierą, i piłą motorową miacha i wszystkim.
razem ze mną robi wszystko, tak, ale też osobno robi w lesie i jest bardzo męski przy tym.
Razem robicie, tak?
Daje sobie radę jak najlepiej.
No proszę, no. No widzisz, a ty, ten twój?
Ja nie posiadam.
To szukasz.
<laughs>
No Słowianie, no to teraz obejrzyjcie. Piękne Słowianki czekają w Górach Świętokrzyskich, w osadzie świętokrzyskiej, w naszym Królestwie Słowiańskim.
Mogłam nie mówić.
A wy co? Siedzicie w domu i patrzycie w ten telewizor, maski nakładacie i tylko co widzicie? Nic nie widzicie. Widzicie ścianę i samych siebie. Odbicie własne, odbicie głupka i idioty. Zamiast patrzeć na to, co winno być waszym wcieleniem, co winno być waszym nadrzędnym celem. Kobieta i jak zwykle dzieci. Bo dzieci to nasza przyszłość. My umrzemy i co dalej? Co po nas zostanie? Nic. Gdzie będą słowiańskie rody? Nie będzie ich. Jak nie będzie, to co z nami będzie? To się zniszczymy. Wyjdą inni, przyjdą jacyś, wiecie, czarni, zieloni na naszą polską ziemię i co?
I gdzie? I czyja to jest wina? No bo jak inaczej z nimi rozmawiać?
Najprędzej zakręcić kurek z alkoholem i wtedy zobaczymy, co będzie.
Aha, no wtedy zgłupieją.
Mhm.
To większość pije.
Tak.
A może to jest powód tego, że jest ten koronawirus, że to ludzie w depresję wpadają i tak dalej, nie?
Ale wcześniej też pili przecież.
Też pili?
No zawsze w sumie pili, chociaż teraz może nawet bardziej mi się wydaje.
Teraz bardziej piją.
Mhm.
Szanowni Państwo, no widzicie, jakie są frustracje kobiet, frustracje Słowianek. Dlaczego? Dlatego chodzicie na bosaka i wy macie normalny jeszcze umysł, normalnie myślicie.
A może powinni chodzić na boso tak jak my i wtedy im się coś odblokuje?
Tylko pokaż takiemu jednemu z drugiemu, który wchodzi w takich rurkach, jak ja widzę w telewizji tych prognozerów, pretengerów pogody, jak ja ich widzę, takie spodnie obciśnięte, jajka mu na zewnątrz prawie nie wyjdą i co z tego, że mu te jajka wychodzą, jak w tych jajkach nic nie ma. No to za moich czasów to był, jak to mówili, chłopak dolnośląski w dupie, nie, w barach szeroki, w dupie wąski, tak się mówiło. Kobieta jak szła, a jeszcze jak szła w szpilce i wiecie, w takiej bananówie, kiedy majtki jeszcze prześwitywały przez to, to faceci szli autom, wchodzili w latarnię, żeby tylko popatrzeć. A teraz kobiety są, odpowiednie warunki są, wszystko mogą, a oni nic nie mogą. To pytam się, co jest powodem? Jako kobiety winniście wiedzieć. Ty, słuchaj, ty jesteś najstarsza. Co zrobić, żeby te chłopy przejrzały na oczy i zamiast tych lerowskich, tych wiecie, tych komputerowych baranów, pstykania, żeby zajęły się kobietami.
Starsze pokolenie mężczyzn musi nauczać młode pokolenie. To musi iść w reakcji łańcuchowej. Jak przerwiemy tę reakcję, nie odbuduje się już normalnej męskości.
Ha. To co, nasz
Dlatego ojcowie powinni uczyć synów męskich zajęć. Kobiety powinny dawać ciepło, mężczyźni powinni dawać poczucie właśnie, nie poczucie tego, że młody człowiek ma wyrosnąć na prawdziwego mężczyznę.
bezpieczeństwa?
Czyli uczyć wszystkich zajęć męskich.
Mhm.
Tego nie powinny uczyć kobiety. Wtedy jest ta równowaga całkowicie zachwiana.
Mhm.
My powinniśmy kochać, mężczyźni powinni wymagać.
Tak.
Proszę bardzo.
I powinni być
No.
I to jest chyba recepta, która musi obowiązywać.
opieką.
No.
Nie ma innego wyjścia.
Ja Państwu powiem tak, gdybym ja miał przykładowo teraz 30 lat albo 20, to jak to mówią marynarze, gdzie port, tam żona. I tych Słowian byłoby bardzo dużo. A teraz tak, no ty masz dwójka, pozostałe nie mają nic. No i pytam się, gdzie ta Polska ma iść?
Chwila, chwila, ja mam.
Gdzie? No to ty masz, no to ty już jesteś babcią, ale gdzie pozostałe te młode kobiety, które chodzą po ulicach i nie mają mężczyzn, nie mają dzieci? Szanowni Państwo, w ten sposób idziemy do Samolikwidacji. Podcinamy gałęzie, na której siedzimy. Dlatego fundacja stoi na straży, aby stworzyć arkę, arkę kobiet, arkę mężczyzn, którzy osiedlą się w takim odludziu, że będą mogli płodzić te dzieci, płodzić tych Słowian i te małe Słowianki, aby ta nasza rasa przetrwała. Bo wkrótce do tego dojdzie, że czarne rasy zdominują rasę naszą słowiańską. A jeszcze ci, którzy nas będą szczepić, wybiją nas totalnie. I kto z nas zostanie? Kto kiedyś powie, że tu na terenach polskich żyli Słowianie, żyli Polacy? Nikt tego już nie powie. Szanowni Państwo, spójrzmy realnie na życie. Wszystko mamy, tylko nie mamy po prostu typowych mężczyzn, którzy by spojrzeli nie tylko na nasze piękne kobiety, ale żeby spojrzeli na politykę i na to, co rząd z nami wyprawia, jak nas ogłupia, jak nas likwiduje, totalnie likwiduje na zlecenie innych mocarstw, gdyż sam premier powiedział, że Polska należy do kogoś spoza granic kraju. Więc pytam się, czy my, Słowianie, jesteśmy na terenach polskich, czy my, Słowianie, jesteśmy na terenach przykładowo niemieckich, arabskich. Cholera wie, kogo miał na myśli pan premier Mateusz Morawiecki. Szanowni Państwo, mamy kobiety, mamy wszystko. Teraz wszystko zależy od was, od tego, jak pomyślicie i co zrobicie. Albo się połączycie i powstaniemy i zaczniemy żyć jak normalni, wolni ludzie, albo po prostu bierzmy prześcieradła i na cmentarz. Do facetów się zwracam, bo kobiety za wami zawsze pójdą w ogień. A wy tego po prostu nie rozumiecie. Dziękuję bardzo.